Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną partię. Jest to partia krótka, aczkolwiek treściwa, gdyż kontynuujemy serię szybkich zwycięstw. Rozgrywka ta pochodzi z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i miała miejsce w mieście Caracas, które jest stolicą Wenezueli, jeżeli dociekalibyście prawdy geograficznej. Bierki koloru biarki, bierki koloru białego należą tutaj do Aleksandra Alechina, znanej nam doskonale szachowej, historycznej postaci, natomiast tutaj rywalem, a dokładniej rywalami Alechina są takie nazwiska jak Benitez oraz Vidal. Tutaj w tej partii, w tej rozgrywce Alechin zmierzył się ze swoimi przyjaciółmi, kolegami, którzy postanowili trenować dzień i noc, no i tutaj wyjaśnić, wyjaśnić mistrza, rozegrać z nim partię, no i oczywiście wygrać ją. Taki był zamiar. Czy czarne dały radę, moi drodzy? Nie sugerujcie się tym, że białe są tutaj u, u dołu. Nieraz w komentarzach zarzucacie mi, że białe z dołu tutaj grają, znowu w tej perspektywie pokazujesz Marianczello partię, więc białe muszą wygrać. Może być różnie. Może być różnie tutaj, przestrzegam, moi drodzy. Nie jestem tak przewidywalny. Jestem nieprzewidywalny jak pogoda na Mazurach. Dobra, moi drodzy, jedziemy. Alechin ma tutaj bierki koloru białego i decyduje się rozpocząć tę partię ruchem E cztery. Na co jego rywale odpowiadają C sześć. Obrona Caro-Kann maluje się na szachownicy D cztery, D pięć. Można przepchać, można rozwinąć skoczka na C trzy, to jednak zostało wybite, E D, C D i C cztery, atak panowa. Taki wariant tutaj w obronie Caro-Kann mamy na szachownicy. Skoczek F sześć, bardzo poprawna reakcja ze strony czarnego, skoczek C trzy, rozwinięcie figury, naciśnięcie tutaj na um, punkt D pięć, skoczek, moi drodzy, C sześć. Jak widzicie, obie strony logicznie grają, żelazna logika tutaj, moi drodzy, ma miejsce. Goniec G pięć, rozwinięcie kolejnej figury, moi drodzy, być może, być może hetman D dwa to kontynuacja, którą mogą przyjść do głowy. H sześć jest opcją oczywiście, chociaż tutaj punkt, moi drodzy, D pięć cierpi, goniec tutaj patrzy, moi drodzy, grozi zabiciem skoczka, skoczka, który, moi drodzy, jest protektorem punktu D pięć, więc coś z tym fantem trzeba zrobić, być może jakieś E sześć było koncepcją. Czarne postanowiły wyjaśnić to wszystko ruchem D B C cztery, po prostu pozbyć się problemu. Oczywiście goniec odbija C cztery bardzo fajnie, wchodząc tutaj do gry. No i teraz mamy E sześć. Oczywiście zamiast E sześć jeszcze opcją było H sześć, goniec H cztery załóżmy. No i teraz można zagrać E sześć, moi drodzy. E, można by było, no nie wiem, taka ekspansja w postaci G pięć. Troszeczkę ryzykowna, aczkolwiek yy, wchodziło w grę. Jedziemy, moi drodzy, jednak jedziemy. Wracamy do naszej partii. Tutaj mamy E sześć w tym momencie, przerwanie komunikacji gońca z punktem F siedem. No i tutaj kontynuowana jest partia w postaci ruchu skoczek F trzy. Do tej pory mam nadzieję, że wszystko jest prostolinijnie wyjaśnione. Goniec E siedem ze strony czarnych. Czarne gotowe są do krótkiej roszady, białe również, więc obie strony roszują, moi drodzy, tutaj na skrzydłach królewskich i w tym momencie mamy wieża E jeden.
No co, można powiedzieć, że rozwój powoli kończy się u białych, wszystkie lekkie figury są w grze, teraz wieża jeszcze pięknie wchodzi na tutaj linię E, być może gdzieś hetman do gry za chwileczkę wejdzie. Wieże zostaną połączone, a co tam u czarnych słychać? Moi drodzy, tutaj problem z tym gońcem troszeczkę, jak tego gońca rozwijać, być może poprzez B sześć taka koncepcja będzie przyświecać czarnemu. Zobaczymy, w tym momencie, moi drodzy, mamy B sześć. Jakbym zgadł, nieprawdopodobne rzeczy się dzieją. Goniec będzie ustawiany, moi drodzy, na B siedem i teraz pada ruch, który bardzo mocno krytykowany jest przez eksperta Stockfisha. Hetman D trzy. No, połączenie wież, hetman wchodzi do gry, tylko ten hetman tutaj może być szybko karany. Może nie tyle karany, co tutaj, moi drodzy, pozwala rozwinąć skoczka bardzo agresywnie poprzez skoczek B cztery, jakieś tempo, tak? Trzeba by było tym hetmanem znowu odchodzić. Strata tempa już uważana przez Stockfisha jako błąd. W tym momencie hetman D dwa było nieco lepsze, nie dawało to, moi drodzy, możliwości zagrania hetman, przepraszam, skoczek B cztery z tempem. Przy okazji komunikacja tych figur miała miejsce. Oczywiście to nie jest duży błąd, tak jak mówię, hetman D trzy nie kończy partii oczywiście. Skoczek B cztery było opcją z przypolowaniem na hetmana, chociaż czarne tak nie grają. Czarne grają, moi drodzy, w tym momencie. Co? Jak myślicie? No zrobiły miejsce dla gońca, więc tego gońca tutaj na B siedem rozwijają. Wieża A D jeden, Alechin zapewne widzi ruch skoczek B cztery, chociaż tego kompletnie się nie boi. Kolejna wieża wchodzi do gry. No zwróćmy uwagę na to, że białe mają izolowanego piona na D cztery. Trzeba tego piona strzec jak oka w głowie. Być może w pewnym dogodnym momencie zrobić z niego pożytek. Zobaczymy, jak było w partii. Teraz, moi drodzy, czarne uznały skoczek B cztery. Atakujemy hetmana Alechina. Hetmana Alechina. No, trzeba odejść hetmanem, nie ma rady. Hetman E dwa w tym momencie. No i jak widzimy, moi drodzy, zdwojenie ciężkich figur na linii E. No, tutaj powinno być gdzieś tu, gdzieś brane pod uwagę przez, przez tutaj bierki koloru czarnego. W tym momencie poprawienie skoczka, skoczek B D pięć. No, przyczopowanie, że tak powiem, tej przekątnej, skoczek fajnie tutaj scentralizowany. Nie dał możliwości czarny, czarne nie dało możliwości kopnięcia tego skoczka, od razu nim odeszły. No i tak naprawdę proponują przeróżne wymiany. Ale Alechin na to nie przystaje, nic tutaj, moi drodzy, nie wymienia, nie nadaje dla tego gońca prawdziwej potwornej siły, tylko gra skoczek E pięć. Poprawia pozycję swoich figur. No i, moi drodzy, bardzo dobry, bardzo silny, aktywny skoczek tutaj na pięć. Ale oczywiście to jeszcze o niczym nie przesądza. Czarne zdecydowały się, moi drodzy, wybić teraz troszeczkę tutaj wymian dokonać, zabić skoczkiem na C trzy. Skoczek bije C trzy, B bije C trzy, wieża C osiem. O, jak ocenicie pozycję w tym momencie, moi drodzy? Jak ocenicie pozycję? No para gońców po obu stronach tak naprawdę. Jeśli chodzi o struktury pionowe, No to wygląda to całkiem nieźle, moi drodzy, u czarnych. Dwie wyspy pionowe, jeśli chodzi o białych wysp pionowych mamy trzy. Co za tym jeszcze idzie? No, dobry skoczek, moi drodzy, tutaj na E pięć scentralizowany, bardzo silna figura, aczkolwiek pozycja w tym momencie, zdradzę Wam, jest równa, koło równej. Jak najbardziej można tutaj grać obiema stronami, no, chociażby na remis, dlaczego nie na wygraną w takim razie? Chociaż tutaj Alechin, dobry szachista, ale okazuje się również, że dobry pokerzysta. Dobry pokerzysta blefuje. Tak jak i szachista, moi drodzy, element psychologiczny w szachach również ma ogromne znaczenie. No i to jest, moi drodzy, Aleksander Alechin. Jego przyjaciele zapewne o tym wiedzą. On gra posunięcie, które kończy partię w tym momencie. Wierzcie lub nie. Wierzcie lub nie. Zatrzymajcie, moi drodzy, nagranie. Poczaszkujcie, zastanówcie się, co tutaj, moi drodzy, wymyślił Alechin. Jaki ruch znalazł? Ruch, który sparaliżował praktycznie jego tutaj kolegów, jego przyjaciół, którzy no, poddali partię z miejsca, moi drodzy. Jak myślicie, co w tym momencie gra Aleksander Alechin? Co takiego bombowego tutaj wyciągnął spod obrusa? Bombowego spod obrusa. Z rękawa, moi drodzy. W tym miejscu pada ruch H trzy. H trzy, oczywiście żartuję, w tym momencie pada skoczek bije F siedem. Jaka jest idea tego ruchu skoczek bije F siedem? No wygląda na to, że ten punkt E sześć jest broniony tylko przez piona. Jeżeli udałoby się osłabić tego piona, to piękne widły tutaj po odbiciu, załóżmy wieżą, malowałyby się, można by było ugrać e, no jakoś w tym momencie, moi drodzy. No i tak było w partii. Skoczek bije F siedem, moi drodzy. Skoczek bije F siedem. Poświęcenie skoczka ewidentnie, no należałoby tego skoczka przyjąć. I to pewnie czarne zastanawiały się, co tutaj grać, co tutaj z tym fantem zrobić. No zobaczyły, że tutaj mają nieprawdopodobną słabość, no królem za bardzo tego odbijać nie można. Pewnie kalkulowały, no po odbiciu wieżą, co by się stało. No i w tym momencie poddały partię. I wiecie co? Okazuje się, że przedwcześnie, bardzo niesłusznie poddały partię. Dlaczego? Bo przykładowo kontynuacja może lecieć w ten sposób. Wieża bije F siedem, oczywiście goniec bije E sześć, no obydwie wieże są złapane przez gońca, ale oczywiście to nie jest koniec gry, moi drodzy. To nie jest koniec gry. To był jeden ruch, który wybraniał to wszystko. I teraz spróbujcie znaleźć czarnymi, moi drodzy, w tej oczywiście kontynuacji pokazanej przeze mnie, e, ruch, który tutaj pozwala zachować no, niewielką, aczkolwiek przewagę dla czarnego. Dwie wieże oczywiście pod biciem, ale w tym momencie należało grać goniec D pięć. Tak naprawdę mówiąc do białego, no decyduj się, którą wieżę bijesz, tak? No bicie tej wieży jest nieco lepsze, więc moi drodzy, goniec bije F siedem. Goniec bije F siedem, król bije F siedem i wierzcie lub nie, pozycja, moi drodzy, trzyma się u czarnego. Czarny ma nieco lepszą pozycję. Zwróćmy uwagę na to, że ma parę gońców. Parę gońców i dwie wyspy pionowe. Tutaj bardzo aktywną wieżę.
No, dużo gry jeszcze zapewne przed czarnymi, zarówno i przed białymi, natomiast w tym momencie po ruchu, a co tutaj się wydarzyło, nie wiem, król tańczył Breakdance'a, taniec na głowie, jakby ktoś nie wiedział. Po ruchu skoczek bije, moi drodzy, F siedem, czarne powiedziały nie, no jesteśmy in deep shit, jak to się mówi po amerykańsku, no i poddały partię. Nauczka dla wszystkich, nie poddawajcie partii zbyt szybko, moi drodzy, bo czasami strach ma wielkie oczy. Alechin, świetny pokerzysta, szachista, zablefował i wygrał partię. Jak widać, na sztuczki, na huki wziął swoich rywali. Taka partyjka, moi drodzy, mam nadzieję, że się podobała seria szybkich zwycięstw. No i co, zapraszam na kolejne produkcje z mojej strony. Pozdrawiam, do usłyszenia.